Buty Tecnica Dynamic Air od firmy Tecnica. Buty Tecnica Dynamic Air są to bardzo wygodne półbuty wykonane z takiej siateczki, która i oddycha, i bardzo nam się rozciąga, dopasowuje do naszej struktury stopy. Wszyscy pacjenci, którzy mają haluksy czy palce młotkowate lub odciski na przykład na wierzchniej części stopy, będą odczuwały ulgę w tych butach. Zapiętek w tym bucie jest usztywniony, co pomaga nam w prawidłowym przetaczaniu stopy. But rozpina się nam na jeden rzep, w środku jest tekstylny, dlatego but możemy ubrać w pracę. W środku znajduje się około 5 mm wkładka odciążająca. Jeżeli ją potrzebujemy, nosimy tą wkładkę, natomiast jeżeli ktoś ma swoją wkładkę ortopedyczną zrobioną, wyciągamy ją i zakładamy tutaj swoją wkładeczkę ortopedyczną. But znajduje się na podeszwie ergonomicznej, odpowiednio wyprofilowanej, około centymetra z przodu do około 3 cm z tyłu rozchodzi się ta podeszwa. Jest to najwygodniejsza wysokość dla naszego kręgosłupa. Oczywiście sama podeszwa antypoślizgowa.